Przemówienia okolicznościowe, program artystyczny, ale przede wszystkim radość z powrotu do studenckiej ławki. Słuchacze U T W Kozienickiego Domu Kultury wzięli udział w uroczystej inauguracji roku akademickiego dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wydarzenie zorganizowano nad Jeziorem Kozienickim w środę dwudziestego pierwszego września. Zgromadzonych słuchaczy, zaproszonych gości powitały koordynatorki Uniwersytetu Trzeciego Wieku Katarzyna Kościuk i Anna Anioł. Wśród przybyłych znaleźli się zastępca burmistrza Mirosław Pułkowski, dyrektor Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu Marcin Zmitrowicz, przedstawiciel Nadleśnictwa Kozienice Artur Mazur, dyrektor Kozienickiego Domu Kultury Elwira Kozłowska, pełniąca również funkcję dyrektora U T W w Kozienicach oraz Rada Słuchaczy z przewodniczącym Dariuszem Szewcem. Uroczystość tradycyjnie rozpoczęto od odśpiewania studenckiej pieśni Gaudeamus Igitur. Następnie przyszedł czas na przemówienia.
Genealogia, religioznawstwo, historia, filozofia, etnografia, historia sztuki Uniwersytetu Trzeciego Wieku prowadzonego przez Kozienicki Dom Kultury imienia.
Jako pierwszy głos zabrał Mirosław Pułkowski, który odczytał list od burmistrza Piotra Kozłowskiego i złożył życzenia kozienickim słuchaczom.
Bogusława Klimczuka.
Dyrektor K D K Elwira Kozłowska przypomniała początki działalności uniwersytetu, który w tym roku obchodzi piętnastolecie istnienia i cieszy się dużym zainteresowaniem ze strony mieszkańców. Przewodniczący Rady Słuchaczy Dariusz Szewc wyraził nadzieję, że ten rok będzie równie udany i atrakcyjny jak poprzedni. Ostatnim punktem tego wydarzenia był koncert zespołu Plateau, który bawi się muzyką, używając zarówno tradycyjnych, wszystkim dobrze znanych instrumentów, jak i takich jak piły do drewna, butelki czy cymbałki. Podczas tego spotkania muzycy zaprezentowali własne wersje utworów Cohena i Marka Grechuty. Nie zabrakło też ich autorskich kompozycji.
Znów zaparzę kawę rano, resztki snu zjem na śniadanie. Czysta karta dnia, w niej zapiszę to, zapiszę to, co chcę. Znów zaparzę kawę rano, resztki snu zjem na śniadanie. Czysta karta dnia, w niej zapiszę to, zapiszę to, co chcę.
Słuchacze uroczyście rozpoczęli swój rok akademicki. My życzymy im ciekawych wykładów, kreatywnych warsztatów i spotkań z wyjątkowymi ludźmi.